Skoczów i mnóstwo pyszności, rozmaitości, wszystko oczywiście na bazie ryb, a my spotykamy się z kolejnym gościem, który bardzo zaangażował się w całą imprezę, która się tu od piątku odbywa. Ja troszeczkę będę płakać, drodzy Państwo, ale to tylko i wyłącznie z uwagi na to, co dzieje się w tym kotle tuż przed nami. Ze mną pan Mirosław Duda, który jest wiceprezesem zarządu lokalnej grupy rybackiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie Mirosławie, dziś sobota, ale my już zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na kolejny dzień tutaj w Skoczowie, ponieważ mnóstwo, mnóstwo atrakcji na skoczowskim rynku i nie tylko, bo w okolicach również. Co takiego atrakcyjnego znajdzie się w jutrzejszym programie? W kilku słowach prosimy.
Oczywiście w imieniu organizatora zapraszam na jutrzejszy dzień, na niedzielę, na 10. Regionalne Dni Rybactwa. Będzie wiele atrakcji zarówno dla najmłodszych, jak i dla dorosłych, nie tylko dla osób, które interesują się karpiem. Najważniejszy punkt programu jutrzejszego to 7. Mistrzostwa Europy w przyrządzaniu karpia, które rozpoczną się o godzinie 10, potrwają do godzin popołudniowych. Będzie również pokaz kulinarny pana Remigiusza Rączki. Będzie dużo muzyki, śpiewu zespołów regionalnych przede wszystkim.
Ten punkt programu, który jest panu najbliższy i na który pan zwłaszcza czeka jutro?
7. Mistrzostwa Europy w przyrządzaniu karpia. Zapraszam serdecznie.
No to panie Mirku, ja przy okazji muszę zapytać, pana ulubiona potrawa na bazie karpia, klasycznie czy może coś innego?
Klasyczny karp.
Taki świąteczny?
Tak, jak najbardziej.
Czy w pana rodzinie na co dzień sporo ryb jest przyrządzanych? Tak po prostu, nie od święta, tylko przy okazji zwykłych obiadów i kolacji?
Powiem tak, karp jest przez cały, karp i nie tylko, karp jest przez cały rok posiłkiem na stole.
No i miejmy nadzieję, że tak będzie również i na naszych stołach. Przypominamy ryby, samo zdrowie. No i przypominamy o tym, że w Skoczowie już od piątku 10. regionalne dni rybactwa, w których bez wątpienia warto wziąć udział. My byliśmy z Państwem i jesteśmy w dalszym ciągu na skoczowskim rynku. Będziemy pokazywali na bieżąco to, co tutaj się dzieje, a ja już teraz bardzo serdecznie polecam nasze jutrzejsze spotkania. Jutro około godziny 9:55. Dzień dobry ze skoczowskiego rynku powie Państwu Adam Giza. Zatem do zobaczenia.